Siemanko drodzy widzowie, witajcie w moim kanale i dzisiaj ja z rodziną trafiliśmy znowu do Beekse Bergen Safari Park. Chyba się zastanawiacie, czemu tutaj jestem oczywiście. Przecież nagrywałem oczywiście odcinki innych zwierząt. No, będę teraz nagrywać długi filmik, cały filmik, że pokazuję wszystkie zwierzęta w jeden film. Nawet oczywiście restauracje i takie tam rzeczy, co tutaj znajdziemy. Więc rozpoczynamy przygodę, co tutaj znajdziemy. Jeżeli film będzie wam się spodobać, możecie zostawić lajka i subskrybować mój kanał i dzwoneczek, żeby mieć dużo powiadomień. Tutaj jest pierwsze zwierzątko, widzę. Tutaj jest pantera. No jest bardzo mniejsza, wygląda jak normalny kotek, ale no jak będziemy ją prowokować i będzie nas rozszarpać strzępy, bo ma pazury i zębiska. Ma takie centki, które pomagają mu się schować. Jak wy kochacie koty, to jest tutaj dla was te zwierzę. Widzicie? Siedzi na drzewie. Przepiękny gatunek. Są takie tory przeszkód, w którym dzieciaki mogą sobie biegać.
To jest bardzo fajne.
Tutaj możemy jechać autokarem oczywiście. Widzicie? Tutaj możemy zobaczyć, czy też tutaj zwierzaki z bliska. Tutaj są antylopy gnu, widzicie? One robią kupę, widzowie, tutaj jedna. A tutaj sobie rozmawiają. Nawet Beekse Bergen Safari Park ma nawet przejażdżkę samochodem, by zobaczyć zwierzęta z bliska. Możemy czuć się jak w Afryce. Ale to jest w Holandii. Beekse Bergen Safari Park to nie jest w Afryce, tylko w Holandii. Ale bardzo cool. Tutaj pracownicy karmią słonie, oczywiście widzicie pracowników. One karmią te słonie, zanim będą je wypuścić na ogromny wybieg. Tutaj jest jeden, drugi z tyłu i trzeci w klatce. Wow! To są afrykańskie słonie, no bo u nas w Polsce są indyjskie, są dwa gatunki słoni. Ale największe są te afrykańskie. Widzicie, one są o wiele ogromne, mają taki rozmiar i większe uszy i ogromne kły. A indyjskie one są o wiele mniejsze, mają mniejsze uszy, no i nawet...
O, ten duży poszedł. Nie?
I one są dobrymi pływakami, no i żyją w Indii. Słonie żyją w Indii, no i w Afryce. W tych dwóch kontynentach. Więc za chwilę będą je chyba wypuścić na ogromny wybieg, jak będą być nakarmione. Mają chyba śniadanie.
Jeszcze nie są takie powolne, ten, nie widać, że takie, wiesz.
Nie, że tak szybciej się ruszają jeszcze te maluchy, nie? Bo te duże to już są takie...
Patrz, jak się mało nakręcił.
No, biega tu sobie, fajne są.
No słonie... O! Robi siku! Robi siku jak stał. Ew.
No to proszę, zbliżenie do stającego słonia.
Ale to jest normalne, to jest normalne. Wszystkie zwierzęta robią siku.
No pewnie.
No słonie są bardzo szybkie, ale no wiem, są bardzo grube, ale są bardzo szybkie, tak jak hipopotamy bardzo. Uciekają przed drapieżnikami, także jak lwy, albo tygrysy, czy hieny. No bo hieny są także w tym zoo, to mogę je chyba wam pokazać, jak wyjdą.
Nie, kochanie, oni się chyba Ej, ale to jest chyba ich mama albo tata, bo widać, że mają lwiną, nie?
Moi rodzice znaleźli słoniarnię i tutaj są baby słonie, tutaj są słoniątka. One są tutaj w środku, jeszcze je nie wypuścili na wybieg. A tutaj są kolejne słonie tutaj. Widzicie, mają tutaj sianko, plac zabaw i nawet wodę. One dobrze się bawią tutaj. O, jakie są słodziutkie.
Belletje dat maken.
Piją wodę. Z tym trąbą, widzowie, widzicie? <laughs> Słonie są bardzo kreatywne, one także są zabawne, one lubią się bawić. No i mamy słoniątka. Haha, to co, idziemy dalej, widzowie, zobaczyć inne zwierzątka.
Może też pracownicy tam są, to może za chwilę też będą wychodzić. No, ale piją to malutkie.
Całe stado, ale ile ich tu jest!
No.
Całe stado, co tu się dzieje? Mamy 3 słoniątka i 3 duże słonie. To jest 6 słoni! Ja cię. Szóstka to jest oczywiście duża liczba.
No właśnie jammer zijn.
Ale one czekają na wyjście, to widać.
Tam daleko są żyrafy, widzowie. Możemy je zobaczyć z bliska, jak będziemy jechać tym autokarem. Tutaj. Są żyrafy, zebry, antylopy, wszystkie roślinożercy z Afryki. Możemy je zobaczyć. Widzicie? To jest całe stado. Żyją w stadach, mają długie szyje. Razem jedzą oczywiście siano. To, czyli ulubiony pokarm dla roślinożerców, jak u słoni. Wow. Przepiękne słońce świeci, a żyrafy sobie chodzą jak w Afryce. Afryka ma dużo słońca. O, chyba idzie się napić, no bo mają takie długie nogi, robią rozkrok, żeby sięgnąć wodę. Chyba idzie się pić. Siemanko, żyrafo, miło cię widzieć. Ach, ignoruje mnie, to jest bardzo niemiłe prawie.
Patrzcie, jak żyrafy fajnie piją wodę, muszą taki fajny rozkrok wziąć.
Mają długie nogi, mamo. No bo mama także nagrywa, więc chyba ją słyszycie. Ona także nagrała YouTube film. Widzicie? Robiła rozkrok, bo ma długie nogi oczywiście. Piła wodę. Nagrałem wam na pamiątkę. Na szczęście. Tutaj jest stado lwów, widzowie. Król lew. Jest tam Mufasa, tutaj są Sarabi, no i nawet Nala, no i...
Jak dużo!
A ja nie wiem, co tam jest. Zira? No to jest cała rodzina Króla Lwa, widzowie. Nagrałem wam przed chwilą, wy to są... Wy wiecie, widzowie, że wy to są moje ulubione zwierzęta. To są takie dzikie koty z grzywami i żyją także w Afryce.
Ale dużo samic jest i jeden samiec, nie?
Położyły się wszystkie te. Czas leżakowania mają.
Jak wy widzicie, mają przepiękny wybieg. Jest bardzo zielony, mają skałki, że mogą się spinać. One biegają w wolności. Są przepiękne. I tutaj możemy też zobaczyć wy, jak będziemy jechać safari, tak jak w Danii, pamiętacie? Nagrałem wam filmik poprzednio. Jak nagrałem w Danii oczywiście, w safari, no i jak chodziłem na nogach oczywiście. W prawdziwym zoo.
A tutaj widzowie, to są zwierzęta, które pokazałem wam bardzo dawno temu w 2023, jak byłem we Francji z tatą i z Kubą. I w Beekse Bergen są tu hieny!
Nie wygląda przyjaźnie. Taka poczochrana.
Hieny to są także dzikie psy, tak jak wilki, kojoty i lisy. I one żyją w Afryce i są wrogami do lwów. One są mięsożercami i one głównie żywią się padliną. Padlina to oznacza mięso, którym jest martwe. One lubią jeść ciała martwych zwierząt. No lwy są o wiele silniejsze od hien, ale hien... No bo hieny oczywiście je zostawiają w spokoju. Nawet one się śmieją bardzo demonicznie, żeby odstraszać wrogów oczywiście.
Jakie kontakty wszystkie masz?
One żyją w stadach oczywiście, żeby zabijać oczywiście zebry, no i bawoły, no i hipopotamy i inne gatunki. I tak jak psy, one mają basen, że mogą sobie pływać. Są nawet inne gatunki. One są tu centkowane, czyli takie popularne w hieny i nawet są pasiaste z długimi uszami, no i z grzywą. Tutaj są kuzyny żyraf, widzowie, okapi. To nie są żyrafy, ale przypominają, bo mają takie czułki na głowie. Mają nawet długie nogi, ale ich wygląd jest bardzo inny. I one nawet żyją nie w Afryce, ale w dżungli, w lasach deszczowych. Ich wygląd jest bardzo inny. Są brązowe i mają białe paski jak zebra. Mają nawet taki wygląd i służą ten wygląd jako kamuflaż. I one się chowają się wśród drzew, żeby nie być widzianym przez drapieżników. I tak jak żyrafy także mają długi język, którym używają do ścinania liści wysokich. I one są bardzo rzadkie, by je zobaczyć. Podobają wam się okapi? Dajcie mi znać w komentarzach, no bo są przepiękne jak żyrafy.
Ale też mają takie różki jak żyrafy. Językami też tak mielą jak żyrafy, nie?
No w ogóle już staje też jak żyrafa w rozkroku.
No one są takim miksem, nie?
Kolejny okapi w kolejnym wybiegu. A tutaj widzowie są pandy, ale nie czarno-białe, ale czerwone pandy, widzowie. Są dwa gatunki pand. Ale te czerwone pandy to one nie są niedźwiedziami, są tak naprawdę lisami połączonymi z niedźwiedziami. Mają taki długi, futrzasty ogon. Jak wy widzicie, one są dobrymi spinaczami. One umią się spinać na drzewach wysokich.
One mogą doskonale się wspinać się na górze.
Guck mal da oben.
I one żyją się wszystkimi roślinami, a pandy bambusami. No bo żyją w Chinach. Okej. One sobie tylko śpią, one się relaksują. A chyba ten się myje, no bo rusza głową przez troszeczkę. No to idziemy dalej, nic ciekawego.
Się bawią.
Tutaj są wyderki, sobie biegają. Żyją fajnym życiem. No ale mają basenik, że mogą sobie pływać. No są bardzo szybkimi pływakami. Za pomocą ogona długiego. Widzieliśmy je w innych zoo. Widzieliśmy w Łodzi, no i nawet były chyba w Wrocławiu, no i w Chorzowie. Możecie je zobaczyć głównie w zoo albo przez internet. Tutaj jest sklep, w którym możecie kupić pamiątki, widzowie. Ha, dzikie koty. Lew, jaguar i tygrys. I są książki, ale mówią po holendersku.
Ale fajne przebrania dla dzieciaczków, nie?
Książki są stworzone w Holandii tutaj.
Że możesz być ten, tak jakbyś była pracownikiem Izabeldy.
Jakbym miała małe dziecko, bym kupiła to, nie?
No. Możemy przyjść czasami.
A tutaj są krokodyle. One żyją w Afryce, widzowie. To są takie gady drapieżniki. One zabijają wszystko, co się rusza. Jedzą, żyją się ludźmi, rybami, no i nawet i innymi roślinożercami. Są dobrymi pływakami, więc one umieją pływać. Widzicie, jest tutaj basen. No, jak zwykle one nie są ruchliwe. One chyba nie lubią, jak ludzie na nie patrzą. Patrzcie, widzą, jak na mnie się gapi.
Zie je dat? Is een Krokodil.
Spójrzcie.
En daarachter ook. Kijk daarheen.
Tu są pelikany, widzowie. Różowe. Widzicie, one mają taki worek, który może się używają do łapania ryb, widzowie. I one są różowe, są tutaj w... Te różowe ciągle się pojawiają się w innych zoo. Jest dużo gatunków pelikanów. A tu mamy różowe, tak jak flamingi.
Tutaj widzowie są tutaj pingwinki nawet w Beekse Bergen Safari Park. No wiem, one żyją w śnieżnych kontynentach czy innych miejscach, ale niektóre pingwiny żyją w Afryce, no bo jakby były w zimnych miejscach, to by cierpieli na ptasią grypę, ale są pingwiny, które lubią żyć w Antarktydze, takie jak cesarskie pingwiny, które wam pokazałem w Rotterdamie, no i w Berlinie. A te to są chyba pingwiny Humboldta, to są takie pingwiny żyjące w Afryce.
Tam sobie
One lubią ciepłe miejsca. Mają fajny basen, bo one umią pływać po prostu. Są talentowanymi pływakami.
Idziemy tam już, Kuba?
A tutaj są blisko, no bo widzicie, pingwinki, one mogą chodzić sobie po całym terenie, interaktować się z ludźmi. To są zwierzęta chodzące po całym parku, tak jak lemury. Ale niestety lemury są schowane, bo one lubią najbardziej lato, one lubią najbardziej słoneczko zamiast zimę. Ale mamy tutaj pingwinki, po prostu one nadal są czarno-białe ptaki. O, chodzą sobie. Jest Skipper, Kowalski, Rico, Szeregowy, no i Pingu. Tutaj jest cały pingwin.
Cała brygada.
Cała brygada pingwinków.
Możliwy śnieg w nocy.
Nagrywa sobie.
Hej Pingu, co tam u ciebie? Lubicie Pingu? Obejrzeliście tą bajkę? Dajcie mi też znać w komentarzach. No, moja mama, ona urodziła się dawno temu w latach 80., no bo ona jest dorosła, więc ona obejrzyła bajkę Pingu, mi powiedziała.
Coś tam świrują.
A jednak mama i tata odkryli, że są lemury, cała rodzina. One jednak byli cały czas na dworze. One jednak chyba przyszli sobie na masaż razem. Rodzinny masaż. One chyba robią sobie spa sobie, taki lemurzy spa chyba.
Zobacz, jak te dwa się przytulają.
Wow. Wyglądają jak król Julian z Madagaskaru. To jest też taki lemur. To jest cała brygada królów Julianów. Mamy pingwiny i lemury. One razem sobie chodzą, by interaktować się z ludźmi nawet. Ale też mają tutaj własne drzewa park linowe, że mogą sobie biegać.
Gaat goed met Ilse.
To jest bardzo niebezpieczny tor przeszkód. Ale Kuba on zawsze działa solo, on jest odważny, on lubi takie szalone rzeczy.
To nie jest niebezpieczne, to było Tak wygląda ten tor przeszkód w sali, w placu lemurów.
Dobra.
A tutaj jest woda, żeby dzieciaki żeby one mogły spadnąć tutaj, ale Kuba, on niczego się nie boi, on jest bardzo odważny, on lubi takie szalone.
Nie wiem. <laughs> Tutaj mają skrzydła, może przefrunęły.
A mają tam przejście, tam jest. Bo tutaj jest zabudowane.
No.
A tutaj jest tygrys w nowym wybiegu tutaj, on sobie śpi. No bo z Beekse Bergen Safari Park, jak chciałem wam powiedzieć, zanim przejdziemy, no bo oni zmienili wybiegi oczywiście, zmienili, remontowali wybieg hien, no i nawet tutaj zmienili wybieg tygrysów, teraz on jest przenoszony tutaj. Ma dużo basenu, że może pływać, bo tygrysy umieją pływać. Dużo drzew, że może się spinać. I on ma nawet dużo traw, że może spać. Widzicie, on coś śpi. No, tutaj są ptaki nawet, tutaj są sroki. Chyba jak tygrys by się obudził, to by ich zeżarł kompletnie. Bo tygrysy, one lubią jeść wszystko. Tak, on cały śpi. No, wszystkie koty takie są, one leniuchują się pod słońcem. Ale pantera była ruchliwa, ona też się relaksowała, ale na drzewie. Wszystkie koty takie po prostu są. Teraz Kuba nas prowadzi do nosorożców, czyli mój brat. Będziemy zobaczyć teraz nosorożce, czy one są. Tu są drapieżne sępy, takie drapieżne ptaki jak orły. Widzowie. Widzicie? Jest jeden i drugi. Widzicie, one mają taki wybieg, że mogą sobie latać, no i jeść sobie mysze. A tutaj jest siatka, która nie pozwala im uciekać oczywiście. Do prawdziwego świata. To jest ich wybieg. Tutaj są różowiutkie, przepiękne flamingi. Tutaj one mają duży basen, bo one mają obsesję, one lubią moczyć sobie przepiękne, wysokie nogi.
W tej największej ten.
One się cały czas krzyczą, bo one lubią rozmawiać, są, jakie są przepiękni one są.
Nie wiem, sprawdź.
One są hot.
I wiecie, że jak one jedzą kredki, to są różowe, no bo jak one są małe, to wtedy... O! Okej, spokojnie, przepraszam flamingi. Ja chciałem wam powiedzieć, jak wy jesteście małe, to wy jesteście szare, a jak jecie dużo krewetek, to wy jesteście różowe. Tak jest w biografii zwierząt, encyklopedii. Tak, jak one jedzą dużo krewetek, to są różowe. Widzicie, spójrzcie na skrzydła tylko. One rozstawiają skrzydła, to są bardziej różowe.
Chyba się kłócą.
I one lubią skrzeczeć bardzo. Taki dźwięk wydawają.
No, rączki? Nie ma tu
Są bardzo przepiękne. Chyba ich nigdy nie nagrywałem w żadnym odcinku. Lubicie flamingi? Wy lubicie kolor różowy? Dajcie mi też znać w komentarzach. Przepiękne bardzo. A tutaj są daleko koło flamingów nosorożce. One jedzą sobie siano, mają duży basen, bo one lubią się moczyć, pozbyć się robali. I są bawoły nawet tutaj. Widzicie, one mają cały wiek do biegania, żyją w piaskownicy tutaj. One żyją w pustyniach Afryki, widzowie, to one tam mieszkają. I wiecie, że mają takie rogi, to mogą ukuć ofiary, widzowie, jak będziemy je wprowokować. Ale są roślinożercami, to one jedzą rośliny. Tutaj jest blisko nosorożec, koło baseniku i antylopami. One nie są dzikie, no mają rogi, ale tak jak antylopy, no i żyrafy, one są ziomami. Jeszcze są te dwa kolejne tam daleko, to też ich zobaczymy. Całe stado nosorożców, one żyją w zgodzie.
Cała grupa ich je.
Tu są bliżej nosorożce, widzowie. Ten już sobie zaczął chodzić, a te sobie są z innymi antylopami w cieniu. Jedzą sobie sianko też. Czują się jak w farmie, tak jak krowy albo konie. <laughs> Jakby stary McDonald on miał ten nosorożce, to on by quitowałby swoją pracę, on by odszedł.
Bum, bum.
Czy wy się boicie się nosorożców, widzowie? Też dajcie mi w komentarzach, to przynajmniej wam serduszko. No bo mają ostre rogi i wyglądają groźnie. A. Widzowie, a tutaj nareszcie w końcu słonie są na dworze. Byli w słoniarni, a teraz są już na dworze. Ze słoniątkami, jedzą sobie siano.
No jedzą się, zebrały do kupy i ich za bardzo nie widać.
W grupie siedzą.
Jest gorąco.
Gorąco jest? To chyba dobrze.
A drodzy widzowie, mama potem oczywiście, ona mówiła, że chyba jutro nawet pojedziemy autokarem, samochodem w safari, by zobaczyć żyrafy, no i z bliska. I to będzie być ostatni segment oczywiście tego odcinka.
<laughs> Bój zadzwoni.
Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał i dzwoneczek, żeby mieć dużo powiadomień. I jeżeli chcecie coś napisać w komentarzach, coś fajnego, to mogę przydać wam serduszko. A jutro będę nagrać zwierzęta, jak będziemy jechać safarim, żyrafy z bliska i zebry. Tak, i bawoły. I dużo antylop, i lwów, i hien.
O, nie okej.
I gepardy. Więc ja się za dzisiaj żegnam. Jestem Szymon Bujdasz, była ze mną z moja rodzina, takim razie trzymajcie się ciepło, cześć!